I teraz po co nasze gromadzenie się akurat w świątyni? Bo można mszę świętą i na zewnątrz odprawić, i w różnych innych miejscach i będzie tak samo święta ważna. Jan Paweł II odprawiał na kajaku odwróconym <laughs> do góry dnem razem ze studentami. I była msza święta ważna. Bo cały świat jest świątynią Boga. Ale dlaczego te miejsca są szczególnie uprzywilejowane? Dlatego, że one mają nas mobilizować, że jeżeli wchodzę w przestrzeń sakralną i świętą, to ja muszę stawać się świętym. Żeby moje bycie tutaj i życie poza świątynią nie było zaprzeczeniem tego, co tutaj czynię i robię. Żeby nie było rozdwojenia między figurami, obrazami świętymi, drogą krzyżową, tabernakulum, obecnością Pana Jezusa, a tym, jaką świątynią jest moje serce i wnętrze. Między tym, komu jest poświęcony ołtarz mojego serca.